Cześć! Dzień dobry. Uniwersum Murder Drones posiada wiele zarówno postaci takich, z którymi możemy się utożsamić, jak i tak ciekawych, że poddanie analizie ich psychologii i motywacji może być ciekawym doświadczeniem. Dziś więc przyjrzymy się Doll, spanikowanej, straumatyzowanej i poniekąd sprzecznej ze swoimi motywami osieroconej robonastolatce. Oto aktualni wspierający tego kanału, zachęcam do dołączenia do tego grona, zapraszam też na Discorda, na którym wspierający dostają wyjątkowe rangi, zostawcie suba i łapę, a teraz Doll. Nie można opowiedzieć o Doll, nie mówiąc o jej matce, Jewie. Yeva bowiem była jednym z dronów, na których eksperymentowano z wirusem Absolute Solvera w laboratoriach Cabin Fever, gdzie to szukano rozwiązania na tego wirusa. O tym okresie życia tamtejszych dronów wiemy bardzo mało, choć niedawno Liam uchylił rąbka tajemnicy, jak to życie mogło tam wyglądać, jednak wydaje mi się, że jest to temat na całkowicie inny film. W samej serii dowiedzieliśmy się jedynie, że szukali tam sposobu na pokonanie Solvera, a dwa konkretne drony wykazywały dość ciekawe wyniki ku temu celowi. Były nimi oczywiście Yeva, tak jak już powiedziałem, oraz Nori. Ta druga to edgy matka protagonistki serii, a ta pierwsza to straumatyzowana matka bohaterki dzisiejszego odcinka i antybohaterki show. Z tego co wiemy, to Nori była gadułą, chwalipiętą i weebem oglądającym anime i słuchającym Nightcore, a Yeva po prostu grała w Tetrisa w robocie. Hehe, bo wiecie, w robocie. Dobra, przepraszam, nie mogłem się powstrzymać przed tym żartem. To, że Yeva mówiła po rosyjsku, nie było dziwne, ponieważ ludzie na Copper Nine składali się z kolonizatorów narodowości anglo, rosyjsko i francuskojęzycznych, co można wydedukować po językach w instrukcji, którą Khan trzymał w trzecim odcinku. Yeva była w przeciwieństwie do Nori dość małomówna, ale miała swoje heroiczne momenty. Tylko ciągle miała przez coś traumę, jak nie przez moce solverowe jej i Nori, to przez ogromną eksplozję w planecie, która wybiła ludzi, zmieniła klimat i wyrzuciła ją wraz z jej przyjaciółką na powierzchnię. Znalazła sobie też wtedy innego rosyjskiego drona na męża, Nori tak samo, tylko z kolei fanatyka drzwi, i obie urodziły córki. Nori pozostawiła córce masę chorych rysunków zwiastujących lądowanie dronów demontażowych oraz ojca, który niekoniecznie się nią interesował, a Yeva z kolei pozostawiła swojej córce traumę i osierocenie. Ciekawe, kto będzie miał większe szanse na pokonanie finalnego bossa wszechświata. Żarty jednak na bok. Nori była skasowana zapewne przez N, co wskazywać może jej wypowiedź z siódmego odcinka, że wygląda on jej znajomo, oraz shurikeny w jej pokoju, które w show używał tylko N. Wiem, wiem, każdy z dronów demontażowych może używać każdej broni widzianej w show, ale dziwne by było, gdyby symbolika w akurat tej konkretnej scenie nie miałaby znaczenia. Twórcy subtelnie nam, widzom, komunikują, kto odpowiada za śmierć Nori. Z kolei Vi rzuciła się na straumatyzowaną Jewę i bez problemu ją załatwiła, wyrywając i zjadając jej rdzeń. Wiemy to z tego, że ma ona dziurę w środku tułowia, a dokładniej w miejscu, w którym powinien być rdzeń. Yeva pewnie też stroniła od używania swoich mocy, co w ostatniej godzinie swojego życia mogło ją absolutnie zgubić. A mimo wszystko identyczna rzecz zgubiła też Doll, która posiadała o wiele większy wachlarz umiejętności Solvera od Uzi przed ósmym odcinkiem.
Podczas gdy Uzi robi wszystko, by przeżyć, ewentualnie by się poświęcić za kogoś, co najpewniej odziedziczyła po swojej matce, a dodatkowo nie działa sama, to Doll bawi się w mordowanie jak jakaś edgy nastolatka. Bo porównując Uzi do Doll w trzecim odcinku, wychodzi na to, że to ta druga jest bardziej edgy. Współpracowała z Lizzie, popularną w szkole dziewczyną, by zemścić się na morderczyni jej rodziców, bawiąc się w Kubę rozpruwacza, a gdy już miała V na tacy, to zamiast ją załatwić od razu, tak jak to było z pobocznymi dronami na imprezie, gdy ci biegali w panice, to wolała jej pokazać, za co ma zamiar ją załatwić. Zresztą, jeśli wiedziała, że może ją choć pozornie zabić waląc w serce, to czemu w niej nie waliła? A jeśli nie wiedziała, to mogła nadal zrobić to, co z losowymi dronami z imprezy. Jedyna opcja, jaką widzę, dlaczego jej z łatwością nie zabiła, była taka, że miała ten sam problem, by użyć solverowych mocy na N i V, co w przypadku Uzi. Co jest według mnie potencjalnie możliwe, bo nie przypominam sobie ani jednej sceny w całym show, gdzie Doll, Uzi i Nori używały bezpośrednio swoich mocy na którymś z dronów demontażowych. Co nie zmienia faktu, że miała V na tacy i mogła ją załatwić na wiele innych sposobów, a jednak zadanie zabicia jej zawaliła koncertowo. Później między odcinkami spiknęła się z człowiekiem, aby zapobiec mutacji, rozprzestrzenieniu się wirusa. Być może Cyn w przebraniu Tessy nagadała jej kłamstw, tak jak to zrobiła z N w szóstym odcinku. W każdym razie chciała na tym etapie wyleczyć Solvera, siebie i Uzi, tylko w takim razie chciała ona zabić tą V czy nie? W piątym odcinku miała V dosłownie przed sobą, bo ta była bezbronna, podłączona do sprzętu Uzi. Więc co się zmieniło? Pierw zaznaczę, że miała ona na pewno niemałą wiedzę na temat tego, jak Solver wpływa na inne drony. Może Yeva jednak zostawiła Doll jakieś notatki, tak samo jak Nori Uzi. Niemniej ciekawa jest ta scena, gdy wróciła do swojego domu i strzeliła w główne trio. Zapadł czarny ekran i kula została zatrzymana. Ale zauważcie, gdzie leciała. Leciała w Uzi, nie w V, a w Uzi. No dobra, prześledźmy sobie to wszystko jeszcze raz. Doll zaplanowała naprawdę masę rzeczy, by zemścić się na V, zaczynając od listy kandydatek na królową balu, idąc przez wymordowanie ich, a kończąc na naprawdę mocnym obiciu głównej ekipy trio, zarówno w trzecim, jak i w piątym odcinku. Dodatkowo użyła gifa tego śmiesznego kręcącego się kółeczka w szóstym odcinku, aby główne trio wraz z Tessą zwabić w pułapkę. Najpewniej po prostu uznała, że Uzi też musi być wyeliminowana, skoro spiknęła się z żółtymi. Atakowała ją podczas walki na studniówce i bez skrupułów by ją zabiła. Nie rozumiem jedynie, skąd zmiana priorytetów, kiedy miała całą trójkę na celowniku i akurat musiała strzelić w Uzi, a nie w któregoś z tych groźniejszych dronów, czyli dronów demontażowych. Znaczy, wiem, że fabuła dzięki temu była pchnięta do przodu, bo Uzi zatrzymała pocisk mocami Solvera, a Doll to widziała, ale wyjaśnienie w historii jest praktycznie żadne.
No chyba że uznamy, że Doll totalnie odwaliło już na punkcie zemsty na tym etapie i stwierdziła, że nie ma znaczenia, kogo pierwszego zabije, bo i tak robi Genocide Run. Tak czy inaczej, coś w niej na pewno ostatecznie w tym momencie pękło, gdy zobaczyła fioletowy symbol Solvera. Doll najpewniej stwierdziła, że Solver to pasożyt. Pasożyt, który się rozprzestrzenia i niedługo będzie je obie wyżerał. I wkrótce jej domysły się potwierdzą, gdy połowa jej wizjera będzie uszkodzona i nie będzie w stanie go naprawić. Wyszła więc poza bunkier, by szukać odpowiedzi i lekarstwa tam, gdzie to możliwe, tym samym zmieniając swoje priorytety. Musiała już w przeszłości słyszeć od matki o tym, że pod ziemią na planecie znajduje się laboratorium. Najpewniej wiedziała, że przed śmiercią matka posiadała moce solverowe, więc odpowiedzi na wyleczenie zarówno siebie, jak i Uzi musiała szukać tam, w laboratoriach Cabin Fever. O tym, tak jak mówiłem, mogła się dowiedzieć jeszcze w domu, jeśli matka prowadziła jakieś notatki podobne do Nori, albo nawet prosto od Cyn, udającą Tessę. Tak czy inaczej, ostatecznie natrafiła właśnie na nią i Jay. Wiedząc, gdzie i jak dostać się do laboratorium, wysłała Doll do Uzi, która badała wspomnienia N i V. Uzi nie mogła z nią walczyć, ponieważ musiała ona ocalić swoich przyjaciół i ich wspomnienia, więc oddała jej klucz do laboratoriów. Gdy w końcu jej się udało uratować wspomnienia N i V, poszli oni w pogoń za Doll, doganiając ją. Doll miała z kolei prosty układ z impostorem Tessy. Zabierze ją do Cabin Fever w zamian za owy klucz. Ale jak zwykle robi fikołka, zabierając go i uciekając do laboratoriów. Całe to działanie solo, próby zabicia głównego trio i Tessy w przebraniu odbiło się tym, że sama w siódmym odcinku została przez tą ostatnią zabita. Uprzednio oczywiście w szóstym, próbując zabić m.in. Uzi, choć mówiła 3 odcinki wstecz, że jej pomoże. W międzyczasie musiała dowiedzieć się o aktualizacji systemu chroniącej przed Solverem i obstawiałbym zapiski Yevy, jeśli takowe istnieją. Na takie potencjalne zapiski wskazuje jej ostatnia kwestia z trzeciego odcinka. Jeśli jednak się mylę, a zapiski Yevy nie istnieją, to musiała znaleźć wskazówki co do jej istnienia już w Cabin Fever, co tłumaczyłoby wspomnienie przez nią parcza totalnie z czapy, gdy konfrontuje się z Tessą. Podsumujmy więc sobie na tym etapie postać Doll. Szła po trupach, by się zemścić, by ostatecznie zrezygnować z tego, by pokonać Solvera dla siebie i kogoś innego, by iść ostatecznie do tego celu po trupach kosztem śmierci tych, których miała ratować. I to wszystko bez jakichkolwiek skrupułów. Jest w serii wiele wymownych momentów, w których Doll, rezygnując od solowania głównego antagonisty serii, mogłaby nie tylko się przydać głównej załodze, ale też odkupić swoje winy i uratować siebie. Zachowuje się tak, jakby jej zajawka na zemstę się wypaliła, a nową zajawką się zajarała aż za bardzo. Postępuje ona głupio i jej mityczne bycie skomplikowaną postacią jest zwyczajnie bycie niezdecydowaną i tym, że podejmuje same złe decyzje. Jedyne co rozumiem, to że mogło jej trochę odbić, co też jest trochę niejasne momentami. Jednak gdy wisi nad tobą i twoją rasą groźba wybicia przez jakąś nieznaną nadistotę, która może przejmować kontrolę nad losowymi osobami i niszczyć całe planety, indywidualizm jest bardzo zgubny.
Rozumiem właśnie jedynie jej częściowe szaleństwo spowodowane śmiercią jej rodziców. Śmierć w uniwersum Murder Drones jest traktowana często lekko lub żartobliwie. Jednak nie można ujmować faktu, że jeśli rodzina drona bądź ci, o których dba, zostaną zranieni, to je boli na poziomie psychicznym podobnie do ludzi. Spójrzcie na reakcję Uzi, gdy robak z ciała Jay wyświetlił hologram najpierw jej mamy, a potem jak zabiła jej ojca. Tyle jestem w stanie zrozumieć. I wniosek mój ostateczny byłby taki, że Doll po prostu oszalała, a wszystkiemu winna jest bezpośrednio V. Choć prawdą jest też, że nie mogła przewidzieć tego, co się wydarzy w przyszłości, jeśli zeżre rdzeń czerwonookiego, gadającego po rosyjsku drona. A nawet przecież, jak sama mówiła, nie smakował tak dobrze. Jednak uważam, że temat można ugryźć jeszcze dodatkowo od zupełnie innej strony. Kluczem do rozwiązania Doll będzie Jay. Jay, jak wiemy, zabiła swoją przyjaciółkę, Tessę. Była do tego zmuszona przez Solvera, a dodatkowo zmusił on ją do przyłożenia ręki do zagłady ludzkości. Nieważne jak okropna była Jay dla N czy V, Jay też jest skomplikowana na swój sposób. Jednak to nie jest odcinek o niej, więc skrócę moją myśl do tego, co działo się w ósmym odcinku. Do końca serii trzymała się z Solverem, bo bała się go. Wolała być po tej stronie, która zwycięży, bo miała dość swojego cierpienia. Strach powodował, że robiła to, co robiła. Nie widziała innego wyjścia, choć bardziej nazwałbym to pójściem na łatwiznę, bo przecież, cytat, nie ma ucieczki, nawet po śmierci. Podobnie mogło być z Doll. Ona nigdy nie trzymała z dronami demontażowymi, bo przecież były stworzone do zabijania dronów pracowników. Takie było ich przecież przeznaczenie, nieważne czy zostały stworzone przez ludzi, czy przez równy Bogu byt. Tak więc Doll trzymała się jedynie z dronami pracownikami, co utwierdza mnie w przekonaniu, że po pierwsze nie trzymała z Uzi, N i V, bo po pierwsze Uzi się przemieniała i trzymała się z żółtymi, z którymi dosłownie się zaprzyjaźniła, a do tego nawet zaczęła mieć uczucia do jednego z nich, a po drugie nie trzymała z Tessą i Jay, bo nie mogła ufać człowiekowi, a szczególnie człowiekowi, który ma przy swoim boku drona demontażowego. Z samą Lizzie też przestała się trzymać, no bo przecież zaprzyjaźniła się ona z morderczynią jej rodziców. Do samego też końca myślała, że Tessa to Tessa, a nie Cyn. Zresztą prawdopodobnie nie wiedziała nawet o istnieniu Cyn, aż do momentu, gdy ta rzuciła się na nią w kopalni. Wolała więc pozbyć się wirusa na własną rękę. Wersja wydarzeń, którą dostał N od Cynessy w przebraniu, być może była sprzedana także Doll. Dlatego też dopiero w głębinach laboratoriów Cabin Fever dowiedziała się o patchu, który mógłby ją i Uzi uratować. Było już jednak za późno. Przez strach przed N, V i J straciła życie. Nie ufała im. Częściowo słusznie, jednak oceniła zagrożenie po wyglądzie. To jest to, co różniło Doll i Uzi. Któryś z dronów demontażowych zabił matkę Uzi, ale to nie znaczy, że nie mogła się z nimi zaprzyjaźnić i pomóc im przezwyciężyć strach, a także ostatecznie źródło tego strachu. Co się stało, się nie odstanie. Można to najwyżej naprawić błędy i wybaczać, co charakteryzują relacje w głównym trio.
Doll postanowiła nie iść tą ścieżką. Nie tylko nie ufała i nie chciała wybaczać żółtym, ale postanowiła też działać kompletnie samodzielnie. Utwierdziła się w przekonaniu, że nie może nikomu ufać, skoro nawet Lizzie zaczęła lubić V. Tym samym uznała, że może wszystkich uratować sama. Jednak czy gdyby Uzi wiedziała, że N zabił jej matkę, to czy by mu zaufała i się z nim związała? Czy może stąpałaby tą samą ścieżką co Doll? Ścieżką indywidualizmu i nienawiści do również ofiar Absolute Solvera, dronów demontażowych. To uważam, że jest już temat do rozwikłania przez was samych w komentarzach. Podsumowując już całokształt postaci Doll. Z wierzchu wygląda to tak, jakby Liam Vickers nie miał planu na dodanie jakiejś większej głębi do Doll. Miała ona być szalonym małym dronem, który morduje wszystko dookoła w imię nazwy serii właśnie, przez własne szaleństwo ku zemście i pcha zarówno fabułę do przodu, jak i kłody pod nogi bohaterom. Jednak znalazła się w środku walki dobra ze złem, gdzie musiała zapłacić życiem, co właściwie było do uniknięcia, gdyby kroczyła ścieżką podobną do Uzi. Jednak jej perspektywa nie jest taka czarno-biała, tak jak my, widzowie, uważaliśmy. Doll to lustrzane odbicie Uzi, które widziało morderstwo swojej matki i jej zabójcę. Ich dwie różne drogi w tak skomplikowanej rzeczywistości, w jakiej przyszło żyć postaciom tego show, gdy przyjrzymy się perspektywom różnych postaci, sprawia, że żadna droga nie jest zła. Każdej perspektywie brakuje elementów większego obrazu. Uzi brakuje do zrozumienia Doll tego, że ta widziała, jak V morduje jej rodziców, przez co nie może zaufać teraz jej i Enowi. Doll z kolei brakowało świadomości istnienia cyn i tragicznej przeszłości dronów demontażowych. A Jay z kolei brakowało wiedzy o tym, jak silną wolę mają postacie, które stawiły czoła jej i Solverowi. I mówię tutaj zarówno o głównym trio, które triumfalnie zwyciężyło z Solverem, jak i o Doll, która poświęciła może i swoje życie totalnie żałośnie i niepotrzebnie. Jednak trzeba jej bardzo mocno oddać szacunek, że sama zaszła aż tak daleko. I z tym was dzisiaj zostawię. Zostawcie suba i łapę w górę po więcej materiałów z dronów i innych serii indie. Zachęcam do zostania wspierającym tego kanału, zapoznajcie się też z bonusami, a jednym z nich jest specjalna ranga na moim serwerze Discord, na który was serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia i na razie.